Hola, hola, hola. Co pan tam rozdaje?
Ulotki.
Ulotki, tak? Okej, okej, no nic, dobra. Pamiętaj, że pod Cheap Coffee nie można roznosić ulotek po mojej stronie. Siemano, Lotar, jak tam dzionek?
O kurwa, kogo ja widzę?
Logan Kapuczino, kurwa, za każdym razem mówisz tak, jak my się widzimy, a widzimy się prawie codziennie. Co u ciebie słychać?
A coś słychać.
Masz już laboratorium, stary koks?
A może mam, a może nie mam.
To stary, jak będziesz miał, to się odzywaj do mnie, dobra, Martku, Matku? Trzymaj się, wariacie, sa. Tajemniczego będzie zgrywał mi teraz, kurwa. Lotar chciałby na ciekawskiego złapać, tak? Nie te numery ze mną, Lotar. Nie te numery, bramy pilnuj, kurwa. Halo, wszystko okej? W porządku? Musiała być impreza jakaś chyba. Ty tam też ktoś leży. Może ten chłopek mi z jakimś wąglikiem te ulotki roznosi jebany. Patrz, tam leży chłop, tu, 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 tam. Dziwaczna sprawa. Kurczaczki z batatami. Słodziutkie bataty i kurczaczki. To jest chyba zestaw dziecięcy albo chicken zestaw. I to jest dopierdolone. Halo? No słyszę, że chuchał, chuchałeś. O, ktoś mnie na szpiegi bierze. Gostują mnie, kurwy. Na pewno. Nie odbiera teraz. To zatańczymy zaraz tango.
Zajęty jestem, przepraszam.
No to dzwonisz do mnie, teraz zajęty. Mówię, co to kurwa jest? Dzwoni do mnie chłop i mówi, wiesz, że zajęty jestem. Co za kasztan? Wiesz, halo, to ty dzwonisz, kurwa, co jest grane? Pogrywa ze mną, pogrywa ze mną. Fucking snitch, play with me. Co jest? Ja cię kręcę. Halo? Halo, wszystko okej? O kurwa, już chwila, chwila, jasne, już panu pomogę.
Trącił mnie samochód.
Spokojnie, spokojnie. O kurka woda, wszystko stary gra?
No właśnie nie, bo po pasach nie szedłem, mnie jebnął.
Ja pierdzielę, dobra, zabiorę się do szpitala, bez ktoś tu, nikt, nikt cię nie zauważył? Zadzwonię po karetkę.
No właśnie nie, jak się tu krzyczę, boli mnie i każdy w dupie ma.
Czekaj, na początku cię przeniosę w bezpieczne miejsce, poradzę sobie z nim, wszystko elegancko.
O kurwa. Siema. Jak ja się mogę odwdzięczyć?
Absolutnie, no niczym nie trzeba, no sześćset dolców będzie elegancko, ale nie, to nie trzeba nic, nie?
To tyle to nie mam.
Aha.
Musimy mógł dać wodę i, i chleb.
Woda i chleb, kurwa, to zajebiście.
Znaczy ja nie mam, nie mam, ty byś mi musiał dać.
A ja ci jeszcze musiałbym dać chleb i wodę, kurwa. Zajebiście. Dobra, to ja zaraz to ogarnę. Mordziu, coś mi tu śmierdzi. Może jest jakaś zasadzka, co? Specjalnie, kurwa.
Jaka zasadzka?
Odgrywasz, kurwa, po- połamanego, rozjebanego i za chwilę tu wyskoczy jakiś z kawiarenki wariat.
Jak, jak? No przecież auto mnie potrąciło.
Dobra, słuchaj, masz sześćset dolców czy nie? Takie masz krawacik, buciki, kurwa, dojebane, nie masz kasy przy sobie? Coś mi tu, coś, coś, coś tu nie gra.
Nie mam, bo w długi popadłem.
To dawaj krawat, wariacie, chociaż za to.
No dobra.
Spokojnie, sam sobie go zdejmę. E, co tam masz? Dobra, karetka teraz będzie, trzymaj się. Kurwa, leżę, stoję, stoi, leży, karetka nie chce przyjechać, nie da się go przeszukać.
Trzymaj się.
Coś spierdoliło. A klienci zapierdalają na nóżkach. Jasne, maleńka, <laughs> już śmigamy. Się kurwa do ruchu nie mogę włączyć. Patrz, zajechała, zajechała, pizda. Widzi przecież, że włączam się do ruchu. Co robisz? Kurwa, fitnessiaro zajebana, już w daszku jeździ, w daszku, bo słońce ślepi w samochodzie, pierdolnięta. No jedźżeż! Dobra, wpierdalamy się, ba, ba, pani nic nie powie, dobra? Tu się wcisnę, tak nie wolno. Dziś już pierdolę jeden z drugim.
O, no morderca, morderca! Ja pierdolę, no trzeba być już pojebany, w mieście o tej godzinie tak jechać. Dobry. A, żul, nawet nie wsiadaj, stary, nie masz pieniędzy, nie wsiadaj, nie wsiadaj!
Siema.
Właśnie tak. Desynchronizacja, L S P D, nękające Logana, to są problemy. Bo ty policji nie wymienisz sobie, nie? A dupę zawsze możesz zmienić. E, witam serdecznie, Logan Kapuczino z tej strony, miejscowy obwoźnik, może pan mnie kojarzy, taki rudy, pozytywny gościu, zawsze zakręcony. E, E, dobra.
No niestety nie kojarzę.
E, ja dzwonię w sprawie wyścigu. Chciałbym się zapisać, a bardzo mi zależy, bo trenuję już od kilku tygodni do specjalnego wyścigu, no i pojawiła się właśnie wasza oferta i strasznie mi to zależy. Dzwonię już od samego rańca do was.
Tak, tak, właśnie już mamy, zbieramy listy, na razie jest dziesięć osób chętnych.
To proszę mnie wpisać, ja, ja, ja mogę już pieniądze przelać.
Yy, ale to dobra, to pan przeleje y, pieniądze y, na moje konto, końcówka siedem siedem, a ja pana zapisuję już.
Końcówka siedem siedem, a na pewno pan mnie nie wykiwa z tym przelewem nic?
Tak, tak. No, nie, proszę pana, no tutaj jest wszystko w gazecie opisane, mój numer też widnieje.
Jakieś potwierdzenie będzie? Dobra, dobra, dobra.
I pan Logan Kapuczino, tak? Niech pan napisze S M S-a najlepiej.
L O G. Właśnie, napiszę do pana S M S-a, już się robi.
Tak, tak.
Do widzenia, do usłyszenia, już robię przelewik, do zobaczyska.
Jasne, do zobaczenia.
<laughs> Jesteśmy, kurwa, wpisani, widzicie? Konsekwencja, widzicie numer? Dzwonicie, widzicie laskę? Zagadujecie. Kumasz, o co chodzi? Widzisz lukę? Walisz na dziurę. O to chodzi właśnie. Teraz tak, wyciągam telefon, piszę slash przelew siedem siedem dziesięć kapci. Dobra, paniuszka, jedziemy. Teraz pani jedzie z oficjalnym kierowcą dopuszczonym do wyścigu. A nie z jakimś byle, kurwa, taksiarzem. Wysyłał, wysłał mi fotki tego chłopa. Dobra, pokażę wam te fotki. Tak, wszystko jest, panie Loganie, zapisane już na listę, więcej informacji będzie dzisiaj. <laughs> Ah, yeah. Dobra, teraz wam pokazuję foty tego chłopa i zobaczymy, czy potwierdzicie to. Tak! To chyba on. Nie, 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 co ja pierdolę. Poczekaj, są dwie różne foty. Dziara na boku tu. Ona też ma skorpiona na twarzy. Dobra, czekajcie widzowie, zrobimy tak. To jest ten chłop, tu jest sobie niby jego blachy. Tu ma takie dziary. To jest za słabe zdjęcie, <laughs> kurwa, jak on to zdjęcie zrobił. Wyobraźcie sobie, że on musiał sobie jebać selfie za tymi chłopami, nie? Ja pierdolę. No i to jest ten chłop niby. To jest jego włos, a tu mi widz, yy, tu mi Stanisław lat trzydzieści napisał mi, że to jest ten chłop, który mnie wychujał. I on ma dziarę, ale tu nie ma żadnej dziary, to jest inny chłop w ogóle. Ty, to. <laughs> Chyba nie on, gościu. Ja cię już widziałem, leżałeś naćpany na ulicy, chciałem ci pomóc.
I przyszedłem jaki naćpany.
No naćpany, muszę ci samochód.
Auto mnie uderzyło.
A, leżałeś, nic się z sobą nie dało zrobić, gościu.
Rękę miałem stłuczoną.
Dziwnie to wyglądało. Samochód cię uderzył na środku ulicy, nikt tego nie zobaczył. Wydaje mi się, że upadłeś, bo przesadziłeś, kurwa, z kwasem albo z krakiem.
Nie, nie, nie.
Pierdolony crackheadzie.
Nie, nie, nie.
<laughs> Nie? No dobra, czekam na urzędasa, kurwa, prawko muszę wyrobić. <laughs> Pierdolony crackheadzie. <laughs> Rozjebał mnie. Crackhead.
No będzie prawko, ale potem z Lotarem <laughs> można porobić koks, bo skoro ma laboratorium, to będzie mieć tani koks. Praw, prawko first, dobra. A wiecie, co mi przyleciało przez myśl? I na przykład kazać temu żulowi spod Chip Coffee śledzić Lotara, wyśledzić go <laughs> aż do kurwa tego laboratorium, nie? Potem żul go za pleców, czmyk, i przejmujemy laboratorium. To oczywiście taka luźna myśl, to jest taka luźna myśl, ale jeśli chodzi o R P, to byłoby super, nie? Że on się tyle uczy, tyle tego szukał, rozkminiał kilka miesięcy, a my z żulem tylko za, na paluszkach tak pik, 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 za nim i, i nasze jest. Ale to jest po prostu taka czysta koncepcja. To jest koncepcja w alternatywnej rzeczywistości. Wow, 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 kawagawa, czabarabara, czabarabara, jasne, jasne. Chcesz się pościgać trochę?
Yy, z przyjemnością, tylko mam mało wachy, jakbyś mi zatankował, to się możemy pościgać.
Ja pierdolę, trzeba cię karmić, podnosić z ziemi, kurwa, i tankować ci furę.
No ja bogaty nie jestem, słuchaj, ale...
Ja pierdolę, jesteś jak dziecko, pieluchę ci chciałem zmienić.
Dobrze, dobrze.
Posłuchaj, zatankuj furę i szukaj mnie wokół urzędu, wtedy się może pościgać, nie będziesz tankował fury.
Dobra, dobra.
Pierdolony crackhead. Siemano, pyszny ponczuś. Flash G T, aktywacja sto dolarów. Okej. Chyba pojebało się coś w bani, że wyzywa mnie. Big L O G. The fucking king of the fucking street. Dobra, ustawmy się. Masz aplikację wyścigową?
Ej, a to kurwa nie tym taksówką nie miało być?
<laughs> Przecież mówię ci, że jestem królem miasta i ścigamy się tymi forami. Dobra, dam ci fory, spokojnie. To chodzi o sport, a tak nawet nie jestem twojej stówy.
Dobra, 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 dobra.
Okej, powinno zacząć się odliczanie. Widzimy się na miejscu. Zobaczyska.
Do zobaczyska.
Jedź z głową, pierwsza w prawo. Rozgrzewkowe dzisiaj, rozgrzewkowe, a spokojnie. Wow! Dobra, nie ma szans tą furą. <clears throat> Nie no, gdzie? <clears throat> Dałem mu szansę.
Ledwo. O kurwa.
O!
O Jezu.
Jakbyś nie przyjechał moją furę, naprawdę by się to fajnie skończyło. Byśmy byli kumplami, bym cię zaprosił na wyścig, ale teraz to zjebałeś, elo.
Przepraszam.
Ja żartuję, byku, nic się stało.
A stuwa? Halo.
<laughs> Przyjebał na koniec. Chciałem mu taką zaprosić go do wyścigów ogólnie.
O no.
Nie no, spoko.
Kurwa.
Wow, wow, uwaga. E, nie no, spoko, wiesz, o wiele, wiele gorszą furę.
Nie no, mam ostatnie czterysta dolarów to...
Nie, nie, nie chcę od ciebie kasy, nie chcę od ciebie kasy.
Ale nie, stary, umawialiśmy się o stówę, ja honor mam, to daję.
Jasne, Kuba, stary, wiem o co chodzi. Chciałem cię zaprosić do aplikacji Wyścigi sześćdziesiąt dziewięć.
Proszę.
Wiesz co to jest Dark Web?
Wyście...
Wiesz co to jest Dark Web?
Tak, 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 jestem tam, takiej jednej.
Wpisz sobie Wyścigi sześćdziesiąt dziewięć, jak będziesz chciał się pościgać, to tam wszystkie będziesz miał informacje. Tylko nie pucuj się i nie mów, że jesteś na tej grupce nikomu byle komu, kumasz? Tylko riderom. <coughs> Uważaj na siebie, do zobaczenia, łysy.
Dobra, dobra.
Jakby nie rozjebał tej fury, to by były takie cud miód R P, miałem przygotowaną taką przemowę, ale mnie wkurwił tym, no. To białostockie szaleństwo. Wszystko dobrze? Cholipka. A już wcześniej ich tu widziałem, co za ćpuny.
Już wcześniej tutaj leżeli?
Tak, wcześniej, byłem tu około dwunastej i leżeli, majaczyli, a, a, daj pigułę, daj pigułę, wiesz co chodzi, straszne wykręty.
I właśnie przez to teraz lekarze jeżdżą i marnują czas właśnie na takie kurwa belzebubu zajebanych.
Ten prawie nawet nie oddychał, prześpał się chyba do końca.
No bo, bo się przećpał, tak? Ktoś mu to wepchał do ust? Sam chciał. I jadę dalej, do widzenia, kowboju. No to jest dobre R P z lokalsami odgrywane, proszę. To ja to oceniam, ja tu daję okejkę w chuj, nie? Proszę, ale jest doświadczenie z tego prowadzenia, proszę, jak latane. Kurwa! Pa, pa, zajeżdża, zajeżdża, no nie, debil, no debil. Siema Geralt, zamawiałeś taksówkę może?
Nie, to nie ja. A, y, dobra, wiem kto już przeanulowany.
A, jasne. Spoko, a grasz w Gwinta od tysiąc?
Kurwa, <laughs> nie gram z tą gwinta czy w coś, bo ty mi nie oddajesz tego haj, hajsu w ogóle nie.
Dobra. Oddam ci niebawem, do zobaczyska.
Jesteś, jesteś niewypłacalny.
Jestem wypłacalny. Tak myślałem, wystawka. Halo, halo. Śmieć zamówił taksówkę? Chłop mnie wystawił, no wystawił się. No niezły tak, dobra, dobra. Ostatni raz przyjeżdżam tutaj. Zmarnował mi czas tylko. Jesteś niewypłacalny do mnie, gwint by coś pierdoli. Jasny gwint. Wiedziałem, żeby go nie wieść, kurwa, wiedziałem. Barakuda, pierdolona barakuda.